Halo, Roxa? Słuchaj, jest sprawa. Chcieliśmy razem z chłopakami wyrównać rachunki z Nowosadem. Zaczęliśmy już omawiać plan zemsty, kiedy jedna z przyjaciółek Aleksego została porwana na Helsinie. Nie wiemy, kto to zrobił, więc wstrzymaliśmy się z działaniem. Możesz zbadać, kto to zrobił?
Oczywiście, Tomba. Już Roxa się tym zajmie. Osobiście.
Ludzie pytają mnie, jak to jest być Aleksem Dawidem. A ja odpowiadam. Ogólnie lubię spokojne życie, ale ostatnio czuję się jak masło rozsmarowane na zbyt wielu kromkach. A łatwo się irytuję, ale w gruncie rzeczy jestem tolerancyjną osobą.
Macie ognia?
Ty, wypierdalaj stąd. Dziękuję. No, z Bartoszem wszystko idzie zgodnie z planem. Ja to lubię spokojne życie, a ta wojna wkrótce dobiegnie końca. Cóż, za tylnym wszystko ogarnięte. Siema.
Widzę grasz?
Ja.
FC Maestro Klub?
Kojarzę.
Alex Dawid?
Nie, Otto.
Otto? Otto, weź mi się, chodź, chodź.
Nie, Daro, Daro!
Panowie, panowie, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie.
Ja,
W nogę mi wjechał.
To nie, on nie gra, on jest upośledzony, on nie może grać. Zostaw go. Nie, proszę grać. Nie, nie, naprawdę, przysięgam, biorę to na siebie. Biorę na siebie, naprawdę. Trzymaj. Chodź, idziemy. No, dziękuję.
To mi nie było, kurwa.
No Aleksy
Pizda, kurwa, skłamali ci się rozjebał.
W ogóle, ja tylko na chwilę wbiłem. Co z tą Roxą, ogarnąłeś ją?
Jeśli żaden z nich nie wyrwał mi nerki, to nerka mówi mi, że Roxa wjeżdża na Helsinę.
Dobra dziewczyny, robimy co mamy robić.
Roxa pysk. Szofer na Hause.
Laski? Czego? Widziałyście tu wczoraj coś podejrzanego o 17:00? Wiecie, jakaś zadymka fiu-fiu.
No, możliwe.
No tak czy nie? To zależy. Dobra, Zocha, działaj.
Pasuje?
Tak. No gadaj no!
No, przy szlabanie dwóch kolesi zabitych jakąś dziewczynę porwali. Ukraińcy chyba.
Dobra, jak coś, to tutaj nas nie było.
Rozumiemy się?
Roxa, słuchaj. To chyba o to szlabanie mówiła ta siara.
Zosia, pałeczki. Julka, skaner.
Dobra, wysyłam to do labo. Wujek Karol się tym zajmie.
Czas zacząć analizę. Unikalna sytuacja.
Dzień dobry.
Mój wywiad doniósł mi, że było porwanie na Helsinie. Twoi ludzie?
A w życiu?
Nie wiem, czy wiesz, ale to my trzęsiemy tym miastem. Masz się dowiedzieć, kto to zrobił.
Klaudia, mówisz masz.
To nie jest ten typ, którego wydymałeś na 5000?
Ale on mi zabił czarnucha.
Nie, Bartek. Nie przy jego szkole.
Były.
Nowosad, nie cierpię ścierwa. Masz hajs z kasyna?
Tak, okrągłe 5000.
Dziękuję, Andrzej. A teraz do domciu. Ale pamiętaj, śmieci same się nie wyniosą.
O, tak!
Spokojnie, Dawid. Ustaliliśmy plan zemsty na Nowosadzie. Jednakże moja przyjaciółka została porwana. Musimy dowiedzieć się, co się z nią stało. Dlatego musisz się na razie wstrzymać z naszą zemstą.
Tak, Aleksiu, poczekamy, aż dowiesz się, co stało się z twoją przyjaciółką.
Dobrze. Dawidzie, ufam ci, dlatego przekazuję ci pieniądze z kasyna.
Oj, Aleksiu, zapewniam cię, że będą w odpowiednich rękach.
Żegnam, Dawidzie.
O, przyszły wyniki.
Pokaż, pokaż.
Tomba będzie zadowolony. Zadzwonię do niego. Halo, Adi? Przyszły wyniki.
Dobra. Wbij do Patola i się dogadamy.
Dobra, to jutro w tej ruderze. Dziewczyny, pochat!
O, godzina już późna. Roxana będzie lada chwila. Przyjemności na później. Najpierw obowiązki.
Jezu, co za ubojnia!
O, zapraszam, zapraszam do mojego domu. Dobrze, że przyszłaś, Roxana. Godzina już późna. Zanim jednak przejdziemy do spraw, może ziemniaczków z fanaberii?
Chyba z kibla.
Nikt ci jeść nie każe, Roxana. W każdym razie, cieszę się bardzo, że przyszłaś.
Dobra, skończ już gadać, patol.
Naprawdę jest to niesamowite.
Tomba powiedział mi o porwaniu Januszewskiej.
Tak?
I dowiedziałam się, że zrobił to KAU, czyli Kołobrzeska Armia Ukraińska.
Niemożliwe. To niemożliwe.
Jest to zbieranina najgroźniejszych przestępców. Pozwól, że ci ich przedstawię. Koniec, wystarczy tego. Dowiedziałam się także, że porwanie zlecił im charyzmatyczny Lord Okoń, który razem z hrabią Lipskim służą Dzierrowi Plugawemu. Są to potężne istoty i jak dla mnie Oliwia jest bezpowrotnie stracona.
To wszystko, czego się dowiedziałaś?
Tak.
Ile mamy ci zapłacić?
Nie stać cię.
Że co?
Kilka godzin temu Aleksy przekazał wszystkie środki zatylnemu, więc skarbiec cmentarnej jest pusty.
Moje serce.
Na mnie już czas. Sobuś! Idziemy!
Sobuś?
Napadli na nas ludzie Nowosada, pozbyliśmy się Otta, Soboń uciekł.
Zajmę się tym.
To ja.
Osobiście.
Ale możemy się spodziewać, że wkrótce znów uderzą.
Znałem kiedyś Sobusia.
To ja zawijam.
Pracował dla Nowosada. Kto pracuje dla Nowosada, jest moim wrogiem. Giń, ma!
Jesteś w błędzie.
Ma! Błędem było pojawienie się w moim domu, sługusie Nowosada.
Już dla niego nie pracuję. Chcę do was dołączyć.
Tak? Masz krzywy ryj, ale dlaczego miałbym ci wierzyć, Sobko?
Bo Nowosad mnie zdradził. Sam zobacz.
Ujebał mi nogę.
O.
Nie zawiedziesz mnie, Michałku. Już nigdy więcej.
No dobra, wierzę ci, ale o twoim losie i tak zadecyduje Aleksy. Już do niego dzwonię. Halo, Aleksy?
Tak, Patryk?
Jesteśmy w dupie.
O.
You walk away untested. I promise that my work will continue. That I have ensured. You think it's over just because I am dead. It's not over. The games have just begun.